Dzisiaj chciałabym pokazać trzy proste sposoby, jak dodać oczka do ściągacza na maszynie dziewiarskiej dwupłytowej. Mam na imię Joanna i zapraszam na filmik. Pierwszy sposób, nazywany prostym, polega na dodaniu jednego oczka od strony wózka. Wysuwam jedną igłę na płycie przeciwnej do tej, na której jest najdalej wysunięta igła i przerabiam rząd. Dodane oczko będzie widoczne po kolejnym przerobieniu. Drugi i trzeci sposób można zastosować po obu stronach robótki w tym samym czasie. Za pomocą transfera z dziurkami na obydwu końcach przenoszę najdalej wysunięte oczko na przeciwną płytę, na której powstanie nowe oczko. A następnie przenoszę pętlę oczka z sąsiedniej igły na pustą igłę na drugiej płycie i przerabiam rząd. Trzecia metoda nazywa się metodą włoską. Polega na przeniesieniu dwóch oczek na obydwu płytach na bok o jedno miejsce. A następnie przenoszę pętlę oczka z przeciwnej płyty na pustą igłę. Pętlę oczka z górnej płyty przenoszę na dolną, a pętlę oczka z dolnej płyty na górną i przerabiam rząd. W metodzie tej dodaję dwa oczka w tym samym czasie po jednej stronie. Tak wyglądają zrobione próbki. Żółtymi strzałkami zaznaczyłam dodane oczka. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Zapraszam do podzielenia się opinią pod filmikiem, a także do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska krok po kroku.